Czołem, żołnierze!
Czołem, panie pułkowniku!
Oddziały, baczność! Oddziały, bocz!
Szanowni Państwo, proszę o uwagę. Proszę o odegranie hymnu państwowego.
Oddziały, baczność! Na prawo! Patrz! Flagę państwową podnieść!
Szanowni Państwo, proszę o zabranie głosu burmistrza miasta i gminy Wschowa, pana Konrada Antkowiaka.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, przywitam przede wszystkim gości i przywitam przede wszystkim żołnierzy sto dwudziestego piątego Batalionu Lekkiej Piechoty w Lesznie. Witam Was serdecznie na czele z panem pułkownikiem Dariuszem Wyrzykowskim. Dzień dobry. Zacznę troszeczkę inaczej. Przede wszystkim dziękuję Wam, drodzy żołnierze, za to, że jesteście po raz drugi tutaj we Wschowie swoim wysiłkiem, przy okazji ćwiczeń, jak się dowiedziałem, swoim wysiłkiem przemierzając trasę z Leszna do Wschowy, upamiętniacie wydarzenie z okresu kampanii wrześniowej, kampanii wojny obronnej, jaką prowadziła Rzeczpospolita z trzecią Rzeszą, czyli wypadu na Wschowę w dniu drugiego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Przez lata wschowianie zapominali o tym, jak stacjonujący w Lesznie żołnierze pięćdziesiątego piątego Pułku Piechoty Poznańskiej pod dowództwem kapitana Edmunda Lesisza, jeżeli dobrze wymawiam, wykazali się skutecznym atakiem na terytorium agresora. Mówimy o nazistowskich Niem- Niemcach, zdobywając uzbrojenie z pułku granicznego w dzisiejszej Dębowej Łęce. Ostrzał niemieckiego Fraustadt spowodował panikę w miasteczku, które pozostawało w granicach trzeciej Rzeszy, przez co mogło poczuć, czym tak naprawdę może grozić wojna, czego pewnie doświadczyli w latach późniejszych. Mam nadzieję, że obchody, których inicjatorem jest Muzeum Ziemi Wschowskiej, na stałe wpiszą się, wpiszą się w kalendarz imprez organizowanych w naszym mieście, a upamiętniających tak naprawdę jeden z najbardziej krwawych konfliktów na świecie, którego doświadczyliśmy w historii ludzkości. Szanowni Państwo, kończąc to krótkie przemówienie, oddając głos panu pułkownikowi, muszę wrócić i przeprosić, bo nie powitałem wszystkich z nami zgromadzonych, a chciałbym, żeby również tego zaszczytu odczuli. To jest z nami pan dyrektor Muzeum Ziemi Wschowskiej, pan Damian Małecki, jest z nami pan dyrektor Centrum Kultury i Rekreacji, pan Piotr Kokorniak, jest z nami pan Rady, Rady Miejskiej, pan Stefan Maćkowiak, jest również pan kierownik Referatu Zarządzania Kryzysowego Urzędu Miasta i Gminy, pan Marek Solecki. Serdecznie panu witam i przepraszam, że nie wyczytałem panów na samym początku. Dziękuję jeszcze raz, drodzy żołnierze, za wasz wysiłek. Serdecznie witam we Wschowie. Dziękuję bardzo.
Proszę o zabranie dowódcę sto dwudziestego piątego Batalionu Lekkiej Piechoty w Lesznie, pana pułkownika Dariusza Wyrzykowskiego.
Panie burmistrzu, panie dyrektorze, spotykamy się w miejscu pamięci przy obelisku poświęconemu żołnierzom pięćdziesiątego piątego Poznańskiego Pułku Piechoty oraz siedemnastego Pułku Ułanów Wielkopolskich. To osiemdziesiąta druga rocznica wypadu na Wschowę, przeprowadzona przez właśnie wspomnianych przed chwilą żołnierzy w głąb, w głąb Niemiec po prostu. Na temat historii tego wydarzenia w dniu wczorajszym przepięknie opowiadał podczas wykładu pan Dariusz Czaja w Muzeum Ziemi Wschowskiej, jak również w dniu dzisiejszym na rynku leszczyńskim starosta leszczyński pan Jarosław Wawrzyniak przypomniał i y, przedstawił krótki rys historyczny stojącym tutaj żołnierzom sto dwudziestego piątego Batalionu. Dzisiaj, dla uczczenia bohaterskich czynów tamtych dni, żołnierze sto dwudziestego piątego Batalionu pokonali tą historyczną trasę.
Chciałem powiedzieć, że ten marsz y, ma dla mnie osobiście takie dwa wymiary. Pierwszym z nich jest wymiar szkoleniowy. Żołnierze w dniu dzisiejszym odbyli y, marsz taktyczny, wykonując jednocześnie po drodze elementy bojowego zachowania się na polu walki. Drugi wymiar, być może bardziej ważniejszy, to wymiar dotyczący patriotyzmu. To swoistego rodzaju zajęcia z kształcenia obywatelskiego, taka żywa lekcja historii, którą mogli dotknąć w dniu dzisiejszym żołnierze szkolenia podstawowego i wyrównawczego naszego batalionu i naszej dwunastej Wielkopolskiej Brygady Obrony Terytorialnej. To podtrzymywanie tradycji jest szczególnie ważne i istotne w obecnej dobie. Ważnym jest też, aby dbać o tą, o historię swojego regionu, o te małe ojczyzny i właśnie to przedsięwzięcie ma taki wymiar. Obchody wypadu na Wschowę, odsłonięcie muralu to moim zdaniem osobistym wielki sukces władz samorządowych, pana burmistrza, pana dyrektora, stowarzyszeń i mieszkańców Wschowy. Ja mam nadzieję, że na stałe wpisze się to do kalendarza zarówno tutaj ziemi wschowskiej, jak i do kalendarza sto dwudziestego piątego Batalionu. Cieszę się również, że dzięki wysiłkowi przed chwilą wspomnianych patronat nad e, muralem, jego powstaniem objął minister obrony narodowej, narodowej, jak również był fundatorem tego muralu. Żołnierze, dziękuję wam za aktywne uczestnictwo, e, za przelany dzisiaj pot i włożony wysiłek. Przed wami już ostatni odcinek tutaj spod obelisku na wschowski rynek, a następnie zasłużony odpoczynek. Dziękuję serdecznie.
Proszę delegację o złożenie kwiatów.
Dziękuję Państwu za udział w uroczystościach. Proszę o przemarsz na rynek.
Za mną! Marsz!
Jeszcze mieli orkiestrę.
W tamtym roku śpiewali, nie?
Nie, przecież Ola patrzę, patrzę na buzię.
Ja tylko kurwa prosił, żeby tak poobcinać zdjęcia, żeby nie było widać, że jest w dżinsach.
Oj, sorry.
To dwadzieścia kilometrów. Wyłączyłeś go to?
Nie. Trzymaj.
Dobra, i teraz podłóż na bolec. Ja odsunę. Jeszcze.
Czekaj, no najpierw, najpierw, albo... Włożysz ty? Jak włożysz ty, albo ci mogę przytrzymać. Weź od tego.
Bo ty masz na stałe.
To Adrian chyba musi położyć.
Dwa kroki na wprost, marsz!
Zrobię?
Krok na wprost, marsz!
Bo tu odsunąłem.
Cały tył wzrok.
Gotow? Daj, Adrian, jeszcze
Wyżej? Do tyłu, do przodu.
Pododdziały baczność! Równaj w prawo! Baczność na prawo! Patrz! Panie pułkowniku, dowódca kompanii podporucznik Mojżesz melduje. Pododdziały po układzie na Wschowę. Pododdziały baczność! Patrz!
Jeszcze raz, słuchajcie, przed zasłużonym odpoczynkiem, tak jest, panie pułkowniku?
Tak, przed zasłużonym odpoczynkiem.
Dziękuję wam za przybycie do Wschowy. Mam nadzieję, że ten krótki rys historyczny i mój, i pana pułkownika zapamiętacie, jak będziecie chcieli zgłębić temat wypadu na Wschowę, jedynego podczas wojny obronnej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wejścia na teren trzeciej Rzeszy. Zapraszam do Muzeum Ziemi Wschowskiej. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Ja dziękuję za wysiłek. Gratuluję wszystkim, którzy przeszli dwadzieścia pięć kilometrów, bo nie było łatwo. A teraz czas na zasłużony odpoczynek i posiłek. Ja to jeszcze w imieniu swoim i przełożonego chciałem również coś historycznego tutaj panu burmistrzowi wręczyć, a mianowicie książka o naszym patronie, generał Stanisław Taczak. Miła, przyjemna lektura. Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję. Pan pułkownik poczeka. O, to ja mam coś dla ducha. Tutaj Kronika Wschowy.
Przepięknie.
Coś dla ciała, nie będę mówił.
O. Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Polski. Przyjąć powodzenia.
Twoja baczność! Dowódca plutonów prowadzi pododdziały w rejon transportu. Pododdziały spoczne.
Po talerzyku, po talerzyku zdjęcia. Dyrektora zgarniamy to. Jedziesz z nami, tak?
Baczność! Za mną! Marsz!
No dobra.
Baczność! Za mną! Marsz!
Miła, przyjemna lektura. Proszę bardzo.
Dobrze, że mi się bardzo nie obudziła.
Marsz! Za mną! Marsz!
Ja tu
Namiot.
Chcę bliżej.
W nogach mają dwadzieścia kilometrów.
Chodź tu.
Tego człowieka. Co mama taką siłę mówi?
Rozpuszczają się nam.
Ale skąd? No, teraz rozumiem sytuację. O, there you go. Okej, mamy to. Dzięki. Dobra.
Nie bez obiadu, rozrywka będzie o piętnastej.
Nie, na pięciu czasach, bo tam jeżeli nie znasz, to jeżeli nie znasz, to idziesz do, na rok, na rok szkoły tam, na miejscu, nie?